Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Przed nami zaległy mecz w ramach szóstej kolejki P G N I G Superligi, w którym to Górnik Zabrze podejmować będzie grupę Azoty S P R Tarnów. Ja się nazywam Adam Malina. I już jest szansa na kontrę w drugie tempo. Michał Adamuszek, wykorzystywany głównie w grze obronnej. Znowu bardzo dobra współpraca Łukasza Gogoli z Bartkiem Bisem. Tokudą Przemek Mrozowicz, wspomniany Wojciech Dadej, bardzo ładnie na zewnątrz i świetny rzut po długim rogu. Shuichi Yoshida, nie zauważyli tego jego koledzy. Wojciech Dadej stawia piłkę dla Slitersa, Gogola, Sliters. Dokoła, nietypowa pozycja dla Michała Adamuszka, ale potężny zawodnik. Do Tokudy bardzo ładnie na zwodzie. Adamuszek, Sliters, jest znowu bardzo dużo miejsca tutaj w środkowym sektorze. Nie myli się Bartek Bis. Sezonu duże możliwości, podobnie jak Izo Sliters i wywołany przeze mnie do tablicy Marek Daćko. Na nieszczęście gości dystans trzech bramek, który może właśnie się zmniejszyć w tym momencie za sprawą Yoshide. Krzysiek Łyżwa, Zbieg, widzimy, zbiega tam do zmiany Krystian Bądzior, indywidualnie Knazieł, Sanek. Ciekawy przerzut na lewe skrzydło, wytrzymał tą próbę nerwów Łukasz Kużdeba. Knazieł, ale tam interwencja bramkarza i jeszcze słupek. Trzynaście do dziesięciu, półtorej minuty już niecałe do końca. Bartłomiej Tomczak po krótkim rogu. Błyskawiczna odpowiedź odwraca Sliters. Gogola. Konratiuk, dużo miejsca, Krystian Bądzior. No i to był wyrok. Dadej, Dadej, no i bardzo dobry techniczny rzut. Gra pasywna pokazywana przez sędziów. Górnicy muszą się śpieszyć z oddaniem rzutu. Sliters. Łyżwa. Sliters bardzo ładnie teraz na zewnątrz zaangażował Kużdebę. Przed sezonem nikt by nie stawiał na drużynę Grupy Azoty S P R Tarnów w starciu z Górnikiem, ale ostatnie mecze naprawdę pozwalały wierzyć w to, że tutaj może się przydarzyć niespodzianka. Bardzo ładny rzut z biodra Jakuba Kowalika. Dawid Ciochoń, tak jak wspominałem wcześniej, w bramce gości dostaje też swoją szansę. No, trener Liljestrand już widzi, że o korzystny rezultat może być ciężko, więc to szansa, żeby ci, którzy mają mniej okazji, łapali doświadczenia, ale teraz fantastyczny rzut. Paweł Krawczyk krzyżuje z Krzyśkiem Łyżwą, ale teraz błąd w defensywie, zostawiony, niepilnowany Marek Daćko. Nie myli się w tej sytuacji obrotowy. Trudna pozycja teraz. Świetne trafienie. Tarnowianie przed szansą na zmniejszenie rozmiarów porażki. Ładny, techniczny rzut.
Łyżwa. Finezyjne podanie na koło dociera do Marka Daćki, a te bramki powinny się rozkładać na inne pozycje. Tymczasem Tarnów w jeszcze jednym ataku. Nie myli się Marcin Wajda. Krawczyk, Dudkowski. Mnóstwo miejsca dla Buszkowa, próba wrzutki. Nie wyskoczył Marek Daćko, poczekał, chwycił, popatrzył. Niespodzianki w dzisiejszym meczu nie było. Górnik Zabrze wygrywa z grupą Azoty S P R Tarnów dwadzieścia osiem do dziewiętnastu. Zapraszam Państwa jeszcze na kolejne transmisje na naszych antenach. W najbliższą sobotę, tak jak wspominałem wcześniej, trzy mecze P G N I G Superligi. Dziękuję i do usłyszenia przy kolejnych transmisjach. Malina Adam, spokojnego wieczoru.